Zadanie trzydzieste pierwsze, matura poprawkowa wrzesień dwa tysiące dwudziestego. W pudełku jest osiem kul, z czego jest pięć białych i trzy czarne. Do tego pudełka dołożono n kul białych. Doświadczenie polega na losowaniu jednej kuli z tego pudełka. Prawdopodobieństwo, że będzie to kula biała, jest równe jedenaście do dwunastu. Oblicz n. W prawdopodobieństwie musimy sobie określić przestrzeń zdarzeń, czyli nasze wszystkie możliwości, oraz określić zdarzenie, które nas interesuje. Naszą przestrzenią zdarzeń, czyli wszystkimi możliwościami, to jest to, że na początku było osiem kul, ale później dołożono do tego n kul. Nie wiemy ile, czyli cała przestrzeń zdarzeń to jest osiem plus n. Zdarzenie A, które nas interesuje, to jest wylosowanie białej kuli. Wiemy, że na początku było tych kul pięć, ale później dołożono jeszcze tych kul n, czyli tych kul białych jest tyle. Zatem prawdopodobieństwo zdarzenia A to jest zdarzenie A w odniesieniu do wszystkich możliwości. Jeżeli e, popatrzymy, to jest ono równe jedenaście do dwunastu. E, zatem podstawiając teraz za A pięć plus n, za naszą przestrzeń zdarzeń osiem plus n i jest to równe jedenaście dwunastych, otrzymujemy równanie, w którym n jest niewiadomą i jesteśmy w stanie je policzyć. pięć plus n to się równa jedenaście, osiem plus n. Wymnażamy sobie nawiasy, pięć razy dwanaście, sześćdziesiąt plus dwanaście n równa się jedenaście razy osiem, osiemdziesiąt osiem. Dodać jedenaście n, przenosimy sobie n, dwanaście n odjąć jedenaście n, mamy od razu n, to się równa osiemdziesiąt osiem odjąć sześćdziesiąt, to jest dwadzieścia osiem. Zatem do pudełka dołożono dwadzieścia osiem białych kul.